Niech mnie gęś kopnie, najtrudniej wrócić do domu. Wiesz co, mam genialny pomysł. Pojedziemy autostopem.
Autostopem? Przecież nie mamy książeczki.
A Jack London miał.
I w ogóle co pomyśli mama na Helu?
Mama pomyśli, że jesteś u babci w Krakowie.
No a babcia?
Babcia pomyśli, że jesteś u mamy na Helu. Chyba proste, co?
Dawajcie, szybko!
Zaczynam autostopować. Chcę dojechać do Melbourne. Tutaj z Canberry. Ciocia Jadzia wywiozła mnie tutaj na trasę. No i zobaczymy, jak Australijczycy pomogą mi w tym celu. Siema, jest godzina 11:13. O, dziś o 11:00 zacząłem mojego autostopa. Jadę do Melbourne. Życzcie mi powodzenia. Siema, jestem w pierwszym moim autostopie. What's your name?
Gary.
Gary. Gary wziął mnie w swoim tirze. Jedziemy, wysadzi mnie na rozjeździe z Adelaidą. Przejechałem już 300 km, więc połowę trasy. Także idzie mi naprawdę całkiem nieźle. Wziąłem mnie dopiero dwa auta. Najpierw tir, a potem usiadłem sobie, zrobiłem sobie kanapkę i podchodzi do mnie gościu i mówi, jak chcę z nimi jechać, to mam wsiadać. Czuję się tak samo jak w Europie, tylko inne widoki są za oknem. W sumie tutaj jest cały czas tak samo. Górki, owce, krowy, owce, krowy, górki i tyle.
Już jest po 6. Właściwie się nie ruszyłem za bardzo, bo miałem dwie podwózki, ale takie, że widzicie, jestem w jakimś miejscu blisko centrum jakiegoś małego miasteczka, gdzie nikt nie jedzie w dalszą drogę, tylko gdzieś blisko tutaj w okolicy. No nie wiem, czy się wydostanę stąd. Widzę to marnie, szczerze powiedziawszy. Ale będę próbował dalej.
Okay, Dzień dobry. Here we are in, we're just north of Wangaratta at the Ovens River. Sorry, we're south of Wangaratta. We're heading north to Glenrowan. We run out of fuel, which isn't a big deal. We got the RACV on the way. I fitted a new radiator early today. It's been bloody hot. We've had upwards of 46 degree temperatures.
A, siema. Właśnie wyszedłem od Nila, jest gdzieś 11 rano, bo Nil powiedział, że mogę u niego spać. Do tego, że mnie dowiózł te 300 km do Melbourne, to jeszcze powiedział, że mogę u niego spać, więc no, amazing guy. Ale tak to już jest. Bo jednak Węgier, Polak, dwa bratanki. Zresztą on to mi wczoraj 5 razy chyba mówił. Mieliśmy wczoraj dużo przygód, bo tak, najpierw nam się, jak wiecie, zabrakło nam paliwa najpierw. Potem wygasły nam żarówki, nie mieliśmy światła przez jakiś czas w samochodzie. W końcu dojechaliśmy do Melbourne, była godzina 11, trochę po. I wpadliśmy w korek, który był bardzo, bardzo długi. O 11 on mówi najpierw: o, witam w Melbourne, nie? Tak to tu jest. A potem mówi do mnie: fuck, what's happened? No i generalnie Byłem u niego gdzieś 12:30, coś takiego, po 12 było. I jeszcze przed jego domem drugi raz brakło nam prawie paliwa i jeszcze raz byliśmy na stacji. No, także mieliśmy trochę przygód. No, ale fajnie, bo miałem łóżko, miałem gdzie spać dzisiaj. Także mega jestem zadowolony. Wypiłem z nim herbatę jeszcze rano i już oddalam się do miasta.